Griezmann od razu tam szuka w polu karnym Alvareza.
I dalej zespół z Madrytu przy piłce.
I jeszcze jedna wrzutka i piłka w siatce.
Tworzy wynik.
Świetnie teraz Alvarez, Wojciech Szczęsny poza polem karnym powiedział, że Alvarez, on jest urodzony, żeby zagrać w Atlético, tak powiedział o nim Simeone. Griezmann, prawa noga, Szczęsny 2-0. Najbliżej. Szczęsny zmuszony grać nogami z pola bramkowego, remisując Mistrzostwo Hiszpanii.
No proste środki bezpośrednio za plecy obrońców.
Antoine Griezmann, ale na 16 łącznie. Puszcza tę grę sędzia, ale jest Szczęsny.
Świetna, agresywna gra Barcelony przy odbiorze piłki.
Była dobra.
Tak, i dwójka napastników. Dwójka napastników.
Szybciej jeszcze w Pucharze Króla w ostatnich latach. Uwaga, Szczęsny. De Paul, żeby nie być na spalonym, piłka, która trafia do Griezmanna, broni Szczęsny.
Barsy szkoda by było, żeby skończyło się tylko 3-2, natomiast tak jak wspominałeś, mam wrażenie,
O, one są, ale uwaga, bo teraz pod drugą bramką dobre wyjście. Muszę sobie wyobrazić już w tej chwili samodzielnie na szóstym miejscu, jeśli chodzi o liczbę występów w historii Atlético. Wyprzedził Aguilar, jest, nie ma spalonego, Sørloth. Spalonym już bycia bramki kontaktowej i teraz wyłożona ta piłka Llorente! Stanie, ale Correa idzie sam na sam, nie zdążył wrócić Koundé. Broni Szczęsny za linię obrony, tutaj spalonego nie ma, uwaga, Sørloth!